Myślę, że trzeba wskazać również prawo medyczne. I myślę, że ten kawałek trzeba nagrać na nowo. <laughs> Byłem jednolite studia magisterskie, pięcioletnie, na kierunku prawo na Wydziale Prawa Administracji Uniwersytetu Zielonogórskiego. Kariera prawnicza zaczyna się od studiów. Są to jednolite studia magisterskie, pięcioletnie. W toku tych 5 lat studenci zdobywają wiedzę z różnych gałęzi prawa. To jest nie tylko prawo cywilne, nie tylko prawo karne, ale również prawo administracyjne, procedura karna, cywilna, administracyjna, no ale również inne dodatkowe przedmioty. Po ukończeniu studiów, po uzyskaniu tytułu magistra, taki absolwent może zdecydować się na karierę naukową, na karierę zawodową. Można te dwie kariery spróbować połączyć. W przypadku kariery zawodowej no, taką utartą ścieżką będzie egzamin wstępny na aplikację. Jak już wspomniałem, egzamin ten składa się ze 150 pytań. Należy uzyskać 100 poprawnych odpowiedzi, aby się dostać na taką aplikację. To jest w przypadku aplikacji radcowskiej akurat. No i po dostaniu się na tę aplikację kształcimy się przez kolejne 3 lata. Jest to już kształcenie nie na uniwersytecie, ale pod okiem radców prawnych i innych praktyków z Okręgowej Izby Radców Prawnych. Już po pół roku od rozpoczęcia aplikacji aplikanci będą mieli możliwość występowania w sądzie, no i reprezentowania swoich klientów, więc to jest takie pierwsze większe wyzwanie. Po ukończeniu aplikacji, a w ogóle żeby ją ukończyć, należy zdać egzamin zawodowy. Jest to trudny egzamin, kilkudniowy. Po zdaniu tego egzaminu następuje wpis na listę radców prawnych, no i wtedy możemy powiedzieć, że już jesteśmy tymi profesjonalistami, praktykami, którzy z dumą będą mogli nosić togę z niebieskim żabotem. Myślę, że takie stereotypy o parzeniu kawy przez studentów prawa cały czas funkcjonują. Ja na szczęście nie musiałem tego robić i żaden z moich znajomych tej Zielonej Góry, o których wiem, nie musiał tego robić. No to byłoby niedopuszczalne moim zdaniem. Na praktykach studenci mają okazję sporządzać projekty umów, projekty pism procesowych, uczestniczyć w rozmowach z klientami, więc tutaj w zależności od tego, jak czujemy się na siłach oraz do jakiej kancelarii trafimy, no ten nasz zakres obowiązku będzie różny. Mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, co prawda ja zaczynałem praktyki na trzecim roku studiów, ale kontakt właśnie z klientem w kancelarii, czy w ogóle praca w kancelarii, no to jest coś nieporównywalnego do zajęć na studiach. Dopiero kiedy pracujemy w kancelarii, odkrywamy to, że przepisy to nie jest taka sucha materia. Te przepisy rzeczywiście funkcjonują, one na swój sposób żyją, mają znaczenie, no i są wykorzystywane w codziennej pracy chociażby radcy prawnego.
ELSA Zielona Góra, czyli Europejskie Stowarzyszenie Studentów Prawa. Jest to jedna z grup lokalnych stowarzyszenia, bowiem stowarzyszenie funkcjonuje w 44 państwach Europy. Mamy grupy narodowe, jak na przykład ELSA Poland, mamy grupy lokalne, no właśnie jak ELSA Zielona Góra, ELSA Poznań i tak dalej. Organizowaliśmy w Zielonej Górze ogólnopolski konkurs na glosę, był również projekt Legal Cafe, czyli spotkanie z prawnikiem przy kawie w kawiarni i to cieszyło się dużym zainteresowaniem. To też pokazywało, że prawnicy siedzą nie tylko za ciężkimi dębowymi biurkami w kancelariach, ale są w stanie wyjść do ludzi, porozmawiać nie w języku prawniczym, porozmawiać w taki sposób normalny i przybliżyć ten zawód. Studenci mają możliwość wyjazdu na praktyki międzynarodowe, poznania studentów z innych państw, no a to jest wyjątkowe doświadczenie, tak mi się wydaje. No i zachęcam wszystkich do dołączenia do ELSA Zielona Góra. Jeżeli jesteście studentami z innych miast, no to do dołączenia do waszych grup lokalnych. Do ELSA możecie dołączyć w każdym czasie, wystarczy, że skontaktujecie się z Elsowiczami, czyli właśnie przedstawicielami naszego stowarzyszenia i oni was dalej już pokierują. Moja przygoda z ELSA zaczęła się na pierwszym roku studiów. Działaliśmy wtedy jako grupa inicjatywna, nie mieliśmy jeszcze statusu grupy lokalnej, tak formalnie. Dopiero w 2017, to było wiosną we Wrocławiu, na walnym zebraniu delegatów, nasza grupa uzyskała właśnie status grupy lokalnej ELSA Zielona Góra. No, była to niesamowita radość, to nasza praca została doceniona, mogliśmy już oficjalnie funkcjonować w stowarzyszeniu. Byłem odpowiedzialny za wsparcie techniczne, za obsługę strony internetowej. W późniejszym czasie pełniłem obowiązki również dyrektora do spraw public relations, no więc social media nie były mi dalekie. W kolejnym roku, w sumie w taki sposób trochę nieprzewidziany, zgłosiłem się do Zarządu Krajowego ELSA Poland, zgłosiłem swoją kandydaturę do konkursu. Okazało się, że wygrałem konkurs na stanowisko dyrektora do spraw promocji produkcji. No i tak w roku akademickim 2018-2019 współpracowałem z naszym zarządem krajowym. To już była zupełnie inna praca. Działaliśmy na tym szczeblu krajowym. No i to było naprawdę bogate doświadczenie. Wydział Prawa i Administracji w Zielonej Górze funkcjonuje dopiero od 2014 roku. Jest to bardzo młody wydział, który jednak ma się czym pochwalić. Novum, które zostało u nas zastosowane, są zajęcia aplikacyjne. Są to zajęcia dla studentów czwartego i piątego roku prawa, którzy mogą wybrać dwa przedmioty aplikacyjne według ich zainteresowań, na przykład aplikację radcowską i aplikację prokuratorską.
A następnie na tym czwartym, piątym roku uczestniczą w zajęciach, w których to rozwiązują testy przygotowujące ich właśnie do egzaminu wstępnego, z którym zmierzą się już po ukończeniu studiów. Mamy również zajęcia kazuistyczne, no tak zwane kazuistyki. Kazuistyki to zajęcia, na których studenci skupiają się na analizie stanu faktycznego, stanu prawnego, a następnie znalezieniu właściwej odpowiedzi na przedstawiony problem. Myślę, że należy wspomnieć również o naszej kadrze naukowo-dydaktycznej, ponieważ nie są to wyłącznie osoby z Zielonej Góry, ale osoby, które wywodzą się z Poznania, z Wrocławia, ale również innych ośrodków akademickich, co wzbogaca tutaj nasz wydział. Ostatnią rzeczą, która wydaje mi się być bardzo, bardzo istotna, jest ta kameralna atmosfera. Wszędzie znajome twarze. Tu znajomy ktoś z pierwszego, drugiego, trzeciego roku, czwartego. No, wszędzie przyjaciele. Wiemy, kto się angażuje w jakim kole. Są osoby, które angażują się w kilku kołach naukowych, więc naprawdę tworzy się taka sieć kontaktów i w pewnym momencie tworzy się taka rodzina. Nie tylko rodzina w ramach kół naukowych, ale rodzina w ramach wydziału. Tutaj nasze relacje również z kadrą naukową, dydaktyczną również były niesamowite. Akurat władze wydziału zawsze były otwarte na nasze propozycje. Jeżeli wychodziliśmy z jakąś inicjatywą, to zawsze było to wsparcie, zawsze służyło nam dobrą radą. No, czy nawet takie projekty nieformalne jak już tradycyjne wydziałowe strojenie choinki. To był projekt, który zapoczątkowaliśmy chyba po raz pierwszy w grudniu 2018 roku. No, na razie były tylko dwie edycje, bo koronawirus nam to uniemożliwił w kolejnych latach, ale studenci ramię w ramię ze swoimi nauczycielami stroili choinkę, śpiewali kolendy czy inne świąteczne piosenki, czuli tą atmosferę. No, jeden z kolegów był przebrany też za świętego Mikołaja, więc naprawdę było no, niesamowicie. Było czuć ten klimat i ja z radością przychodziłem do naszego budynku wydziałowego na Placu Słowiańskim. Nie z obowiązku, ale też z przyjemności. No, naprawdę ten czas wspominam mile i żałuję, że nie mogliśmy się pożegnać z tym wydziałem w taki należyty sposób, że przez pandemię nie mogliśmy celebrować naszego absolutorium, nie mogliśmy zorganizować pierwszego balu absolwenta, a ten bal był w planach i już było blisko do jego realizacji. No niestety pandemia nam to uniemożliwiła, więc nasz rocznik wydaje mi się, że będzie czuć taki niedosyt. Mam nadzieję, że młodsze koleżanki i koledzy będą w stanie w tym uczestniczyć i te studia wykorzystają w pełni. Trzy rady dla studentów, nie tylko dla studentów prawa. Pierwsza rada: wyznaczcie cel do którego chcecie dążyć, wyznaczcie drogę, która pozwoli wam osiągnąć ten cel i nie skupiajcie się na samym celu, a skupiajcie się na drodze, na tych poszczególnych krokach, które doprowadzą was do sukcesu. Druga dobra rada to niepoddawanie się. W przypadku studiów prawniczych czeka was 10 wymagających sesji. Nie będzie to łatwy okres, z pewnością nie jedną nockę zarwiecie, ale nie możecie się poddawać. Pamiętajcie o tym, że starsze koleżanki, koledzy mają to za sobą, czyli jest to do osiągnięcia, no to dlaczego wam miałoby się nie udać? I trzecia porada, wydaje mi się, że chyba najważniejsza. Pamiętajcie o tym, że studia to nie jest tylko nauka. Korzystajcie z tego okresu studiów, angażujcie się w działalność kół naukowych, w działalność stowarzyszeń, rozwijajcie swoje zainteresowania i pamiętajcie, że studia to przede wszystkim ludzie. Nie tylko ludzie tutaj na studiach, no ale też ludzie w życiu, żeby studiując nie zapominać też o tym życiu takim codziennym.